Mamo, tato, kochani rodzice, chcielibyśmy podziękować przede wszystkim za dar, jakim jest nasze życie.
Must have fell asleep last night.
Od pierwszego płaczu na sali porodowej tak naprawdę do obecnej chwili staliście się dla nas podporą i pomocą w każdym momencie naszego życia.
Just right, the sunlight's dancing through the blinds. The day is waiting on the line, just outside. Ooh, will you always be my love? Will you always be my love? Now cars are passing and birds are laughing as trees are holding up the sky.
Mamo, zaczynając od najbardziej prostych rzeczy, dziękuję za zbudowanie ciepłych czterech ścian zwanych domem. Za to, że robiłaś wszystko, żeby nie brakowało nam niczego. Za to, że mimo braku siły, w trudnych sytuacjach potrafiłaś zacisnąć zęby i podnieść się dla nas. Za każdy ciepły obiad i najlepsze pod słońcem ciasta. Za wszystkie wywiadówki, kiedy musiałaś wysłuchiwać, jak coś nabroiłem. Dziękuję Ci, że nauczyłaś mnie szacunku, jak i radzenia sobie w różnych sytuacjach, za to, że zawsze mogłem przyjść i porozmawiać. Za każdą najmniejszą troskę i miłość. Za to, że pozwalałaś popełniać błędy i podawałaś rękę. Obserwując Cię przez całe życie, nie miałem problemu z tym, jak powinna wyglądać moja żona i matka moich upragnionych dzieci.
Mamo, dziękuję za każde ciepłe mleczko, przeczytaną bajeczkę i wyśpiewaną kołysankę, za przepyszne śniadania do szkoły i przepięknie uczesaną fryzurę. Za lekcje historii, bo dzięki Tobie wszystko lepiej wchodziło do głowy. Za wszystkie prezenty i wyprawione urodzinki. Za każdy strój na bal przebierańców i turniej taneczny, dzięki którym mogłam rozwijać swoje pasje. Za obiadki i każdą minutę spędzoną z Tobą w kuchni. Za wizyty lekarskie i opiekę. Za to, że nie jesteś tylko mamą, ale też moją przyjaciółką. Za to, że zawsze chciałaś dla nas najlepiej i często zapominałaś o sobie. Za nieprzespane noce, kiedy nie wracałam do domu. Za to, że uczyłaś mnie od najmłodszych lat wszystkich niezbędnych prac domowych i jak być samodzielnym, bo dzięki Tobie jestem gotowa do roli żony i matki.
Tato, dziękuję Ci za wspomnienia, dzięki którym wyprawa na ryby i grzyby zawsze pozostanie w mojej pamięci. Dziękuję, że byłeś cierpliwy, kiedy udało mi się zepsuć rower, zawsze potrafiłeś go naprawić. Za każdą, nawet najmniejszą pracę w domu, dzięki której mogłem Cię obserwować i czegoś się nauczyć. Dziękuję za naukę modlitw i każdy poświęcony czas. Za tabliczkę mnożenia, którą pamiętam do dziś. Za rodzinne spacery i najlepszą jajecznicę. Za silną wolę i zmianę na lepsze, bo nie było zawsze tak, jakbym chciał, o czym dobrze wiesz, ale mimo wszystko dziękuję.
Tato, dziękuję za dzieciństwo, zabawy, spacery i wycieczki rowerowe, najpiękniejsze warkoczyki i przepyszne placki ziemniaczane, za naukę matematyki, wsparcie w różnych wyborach, za coroczny wypoczynek nad morzem i każdy spędzony razem czas. Za cierpliwość i wskazówki, kiedy uczyłeś mnie jazdy samochodem, bo nikt inny nie jest lepszym nauczycielem. Za wpojenie najważniejszych wartości. Za zaangażowanie w przygotowania do ślubu. Za wszystkie wieczorne rozmowy, kiedy byłeś w trasie. Za pomoc i ogromne poświęcenie. Za to, że mój problem był Twoim problemem bez względu na porę. Za każdą łzę i przepiękną wrażliwość, której nikt nam nie zabierze. Za to, że rozumiesz mnie jak nikt inny i że zawsze będę mogła być Twoją małą córunią. Z całego serca pragniemy również podziękować za nasze rodzeństwo. Ola,
Piotrek, Arek i Dominika.
dziękujemy za każdy spędzony razem dzień.
Za wszystkie wspólne wybryki i zabawy, bo doskonale wszyscy wiemy, że byłoby bez Was bardzo nudno.
Za każdą walkę o komputer, rywalizację i za to, że możemy na Was liczyć.
Naukę, za zastrzyk gotówki w kryzysowych chwilach,
Za wymianę i pożyczanie ciuchów.
za pomoc przy przeprowadzkach i nie tylko.
Siostrom dziękujemy za obdarzenie nas odpowiedzialną rolą rodziców chrzestnych, bo dzięki Karolkowi i Zosi nie tylko uczymy się cierpliwości, odpowiedzialności i przyszłej roli rodziców, ale dzięki nim nasze życie jest pełne radości i wzruszeń.
No house can hold the love that we
Od dziś żona, ale na zawsze wasza córka.
Od dziś mąż, ale na zawsze wasz syn.
Bez was nie byłoby nas.
Bez was nie byłoby nas. Dziękujemy.
Dziękujemy.
to your knees. I'll wait patiently for you.
Na koniec chcielibyśmy podziękować wszystkim naszym wspaniałym gościom.
Sprawiliście nam ogrom radości, że wspólnie spędziliśmy jeden z najważniejszych dni w naszym życiu.
Put you before me to the end of time. But